Dzień dobry. Szanowni Państwo, drodzy widzowie. Jesteśmy też bardzo smutni z powodu konieczności odwołania sceny letniej. Myślę, że zdajecie sobie Państwo sprawę, że to jest decyzja niezależna od nas. To są obostrzenia krajowe. No ta smutna wiadomość łączy się też z tym wszystkim, co dotyczy teatru w całej Polsce, a scena letnia jest miejscem szczególnym. Ale proszę Państwa, próby do spektaklu Marlena, które prowadzi pan Jacek Bała, trwają nadal, będą trwały do końca czerwca. Łączy to się z tym, że za rok, w maju, będzie tej pracy mniej. I premiera, mam nadzieję, która odbędzie się w ostatnią sobotę czerwca 2021 roku, będzie znakomitą premierą. I oczywiście wrócimy do starych przedstawień. Mamy nadzieję, że następnym etapem będzie zielone światło dla teatrów. Na to bardzo liczymy i w sytuacji takiej informacji natychmiast zaczniemy przygotowywać repertuar na naszą dużą i małą scenę. Zrobimy rodzaj takiej sceny letniej w teatrze miejskim w czasie epidemii. Oczywiście bez nowej premiery, bo trudno świętować 25 lat sceny letniej bez sceny letniej. Ale być może zagramy inne spektakle ze sceny letniej. Na pewno postaramy się pokazać Państwu komedię z poprzednich sezonów, z poprzedniego sezonu i to byłaby jakaś taka namiastka do połowy sierpnia. Jednocześnie od początku lipca będą trwały próby do spektaklu, który otworzy sezon. To jest Rozważna i romantyczna w reżyserii pani Aliny Moś-Kerger. No, słynna powieść, znakomita, bardzo obiecująca młoda reżyserka. To jest i premiera 10 października, mam nadzieję, jest bardzo realna na dużej scenie naszego teatru, a w międzyczasie premiera Nastazji, która wychodzi za mąż według Dostojewskiego. To jest spektakl już od miesiąca zamrożony, bo jest przygotowany, wymaga kilku prób wznowieniowych i byłoby to takie otwarcie działalności teatru po tej wymuszonej, bardzo przykrej dla teatru i jak słyszę, co mnie cieszy, i dla Państwa przerwie związanej z wirusem. U nas dużo się dzieje. Co jakiś czas macie kontakt z naszymi aktorami, którzy metodą online pokazują Państwu fragmenty swojej działalności, echo swoich zainteresowań. Także czekamy na decyzje finansowe, bo być może przygotujemy jeszcze trzeci spektakl, a to byłby spektakl specjalnie pomyślany na metodę online. To będzie spektakl według Nieznanych listów Gombrowicza, czyli naszego patrona, ale to jest sprawa finansów. Natomiast to wszystko, o czym mówiłem wcześniej, mam nadzieję, ziści się bardzo szybko i z bardzo dobrym efektem. Bardzo Państwa serdecznie pozdrawiam i łączmy się wspólnie z tęsknotą do sceny letniej Teatru Miejskiego w Orłowie. Do zobaczenia.